Cześć, koźliczki, z tej strony Polski Komik i dzisiaj na prośbę tego trzeciego ocenię jego konto w Brawl Stars. Ma 5000 pucharków, to bardzo dużo. Też bym chciał o tym mieć tyle. Tutaj są jego rangi, no duże, ma po prostu mocne rangi, dużo po prostu ma rangi, ale na 5000 pucharków to dobrze. Dobre ma bardzo levele, jak widać. Tutaj tych, Dynamike 13, bo tam był 14, LPK 16 ranga, Barley 14 i Poco 14, też Rico. <clears throat> Daryl ma już chyba na 11 Daryla i Penny tak na 10. Level też ma u nich mocno bardzo, ale po prostu teraz otwierał opening, to jest trochę wcześniejszy jego filmik. Rose za 15 ranga, ale level pierwszy nadal ma, to jest też trochę słabo. Czy może ulepszyć to? Jego kanał po prostu, znaczy jego, polecam jego kanał, wchodźcie na jego filmiki. O, Piperka, no, moc piąta, aż 15 ranga, no tu ma bardzo mocne levele, Gina też w tym odcinku dropnął. Też ma jakąś chyba już 12 rangę, coś takiego. Jego konto jest bardzo dobre, chciałbym mieć takie. No, dobre ma postacie Gina, tylko trochę jest dziwne, że tak akurat, no, nie ma żadnej lepszej postaci, ale tutaj wam w ogóle pokażę jego kanał, co nagrywa, jeżeli się pokażę wam mniej więcej jakieś openingi różne, jak wbija, pierwszy raz jak gra, Q&A różne, jak szybko wbijać, czego nie robić, coś tam w Brawl Stars. O, jego klub trzeciego jest od 0 pucharków, więc każdy może dojść. Ma dość dobrych, no właśnie, ja bym doszłam do jego klubu i on mnie poprosił właśnie, żebym teraz ocenił, więc ja mówię tak, konto jest dobre, bardzo. Tutaj w ogóle mogę wam teraz coś pokazać, bo to jest 5000 tych pucharków. To pokazuję wam, ile on ma mniej więcej, co on ma. No właśnie, plus Megabox.
Wbije.
Widzicie, ma trzecią rangę na Darylu, 11 rangę, trzeci level. Ogólnie pamiętam, że on w ogóle nie gra, patrzcie ile ma TikToketów, bo on w ogóle nie gra na tych trybach, ani razu jak patrzyłem jeszcze na tym nie grał. Tak samo ogólnie dużo ma zwycięstw zwykłych. No jak widzicie, już widać, że chyba zbiera te tutaj skrzynki. Trzeci i jego klub się nazywa się Klub Trzeciego. Gemów ma też, tu widzicie, że o tu dużo, ale on będzie chyba zbiera na coś, nie wiem na co. No, <clears throat> mówię wam, bardzo dobry, dobry, ale by się przydało na taki o tyle pucharków, no lepiej trochę postaci, ale Na pewno ma lepszy ode mnie, to mam prawie 3000. Na pewno i to jest... No, po prostu ma dość dobre konto. Ja się... O! W ogóle wam pokażę ten klub. Skoro już jesteśmy. Mam Rose, klub trzeciego, tworzę. No. Będzie tyle, na pewno powiem wam, przepraszam, tyle. No i to my trzeciemu. Dobry klan. Jego w ogóle klan ma teraz 100 osób. Więc już wiecie. Ale tam często wychodzą, wchodzą. Ja ostatnio wychodzę, wchodzę tak gdzieś kilka razy. No bo czasami coś tam sprawdzam. Na przykład co tam można zrobić, ale zawsze wychodzę. Więc się żegnam się z wami, cześć.